Pierwszy świadomy uśmiech niemowlaka, tak bardzo wyczekiwany przez rodziców. Możemy się go spodziewać około 8 tygodnia życia. To niezwykły moment, kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. I choć może wydawać się to nieprawdopodobne, twoje dziecko jeszcze w łonie matki już marzy o tym, by cię obdarzyć swoim uśmiechem. Na początku są to jedyne delikatne ćwiczenia mięśnia twarzy, podobne do tych, które wykonujemy, ucząc się mówić. Czasem te ćwiczenia przeradzają się w piękny, świadomy uśmiech, który rozświetli każdy dzień. Podobnie jest tuż po urodzeniu. Noworodki, choć jeszcze nie potrafią mówić, wyrażają swoje emocje całym ciałem. Mocno chwytając paluszki rodzica, jakby chciały powiedzieć: jesteś moim całym światem. Uśmiech to nie tylko ruch mięśni twarzy, ale wyraz naszych emocji i sposobu na budowanie relacji. Kiedy dziecko zaczyna się uśmiechać, jego bliscy są zachwyceni i chcą podzielić się radością ze światem. Pierwszy uśmiech malucha może pojawić się już w pierwszych dniach życia, choć najczęściej świadomy uśmiech dostrzeżemy między 6. a 8 tygodniem. To właśnie wtedy dziecko zaczyna rozpoznawać twarze najbliższych i reagować na nie uśmiechem. Chwilę, gdy bobas zaczyna rozróżniać kolory, a później świadomie się uśmiechać, to kamienie milowe w jego rozwoju. Warto je celebrować, zatrzymując te magiczne chwile w pamięci. Kiedy niemowlę zaczyna się uśmiechać, to znak, że w jego organizmie zaszły niezwykłe zmiany. Świadomy uśmiech to także różnorodne formy płaczu. To dla rodziców drogowskazy, które pomagają im zrozumieć potrzeby dziecka i zapewnić mu poczucie bezpieczeństwa. Twoje maleństwo może czasem uśmiechać się przez sen lub reagować wzmożoną mimiką twarzy po intensywnym dniu pełnym wrażeń. To normalne, że niemowlęta są ekspresyjne. Ich uśmiechy są zaraźliwe i sprawiają, że czujemy się szczęśliwi. Czasem dziecko odkrywa, że uśmiech jest kluczem do nawiązywania kontaktu z najbliższymi i zaczyna naśladować mimikę swoich opiekunów. To takie parę słów na temat tego słynnego pierwszego uśmiechu. Wszystkiego dobrego, cześć!